Tu dodać, parę lat temu, zauważcie Państwo, mniej więcej cztery pięć lat temu, jak bogata była prasa w Gostyninie. Było, wychodziło, kil... był moment, że było pięć gazet było. I, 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 i one były o różnym spojrzeniu na rzeczywistość, ale były. I teraz tak, i demokracja ta, która, prawda, ma służyć temu pluralizmowi, no jakoś tak ta magiczna rynka, rynku zadziałała, że praktycznie zginęły wszystkie media. Całe szczęście, że pojawiły się te portale, które, ale gazety, no, no wbrew jakimś takim zasadom demokracji, że te gazety powinny, powinny istnieć, one wszystkie praktycznie na naszym terenie zginęły. A to były szlachetne inicjatywy, czy ona była bardziej lewicowa, czy, czy prawicowa, czy jakaś, to diabła z tego, każdy starał się coś, coś dobrego włożyć do, do, do wspólnej jakiegoś tam, oprócz takich, które były no, programowo rzeczywistość przedstawiały z jednego słusznego punktu widzenia i te gazety się ostały, ale no po prostu zostały z ręką w nocniku, uczciwie mówiąc. Nie da rady zacukrować rzeczywistości, ale historie się powtarzają. Pamiętam, jako młody człowiek, teraz rocznica stanu wojennego, mieliśmy strajk na S G G W, no i tam, żeby się młodzież nie demoralizowała, zapraszaliśmy różnych wykładowców i zaprosiliśmy takiego staruszka już, ekonomistę Lipiński. Eryk to był satyryk, a to chyba Edward Lipiński. Taki to był wybitny y, ekonomista, który nam no, tam opowiadał, jak on jeszcze w siedemnastym roku z Leninem spór toczył ekonomiczny. I tego pana Lipskiego świętej pamięci py-, pytamy go, no jak pan jest taki mądry i uczony, to powiedz pan, co byś pan tu zrobił wtedy. A to wiedziemy, że już za parę dni był stan wojenny. Mówi, ludzie, jak ja bym wiedział, co zrobić, to ja bym tu z wami nie siedział, oni by już mnie wzięli tam. I, i ja myślę, że taka sama sytuacja jest w Polsce, że po prostu my do ładu nie dojdziemy z ekonomią tutaj. Że jest, to zabrnęło już tak daleko, tak nam to, proszę zwrócić, co nam się stało w przeciągu dwudziestu lat, trzydziestu, w naszych głowach co się stało. Całe pokolenia były chowane w takim przeświadczeniu.
W naszych to nic, Jacek.
Musisz pracować ciężko, będziesz coś miał. Prawda? Teraz, przez te dwadzieścia lat, kto tak postępował, był potraktowany jako frajer.
A my niemal tak samo cały czas.
Mówili tak, będziesz miał, a potem nas będziesz oddawał.
No.
To jest nowa forma niewolnictwa.
Tak jest.
To jest nowa forma, którą wmówiono. Tak naprawdę ci starsi ludzie tego nie przyjmowali. Część, część. Natomiast młodzież łykała, bo to było przecież, tego ich uczyli, prawda?
No bo dajemy, no to biorę, no.
Programowo, to jest programowo, w moim przekonaniu, wpędzanie ludzi w jakiś ślepy zaułek.
I myślę, że, że, że no tak jak pod zaborami praca organiczna w Poznańskim się tworzyła, że ludzie mu się, tak jak tu spotykali się, myśleli o jakimś dobrym, wspólnym poziarenku, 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 właśnie, ale musi być też jakiś klimat do tego.
Ja myślę, powiedział tak, tutaj do tej pani, co powiedziała odnośnie a propos tego referendum. Ja myślę, że referendum okej, tylko wstrzymajmy się troszeczkę jak najbliżej, bo po, pomyślmy logicznie, co robią w tej chwili niektórzy. U nas tu właśnie w Gostyninie. No zrobić referendum, wyrzucić burmistrza, ja mówię, on i tak zostanie wyrzucony, bo jak będzie ukarany, to już nie będzie mógł być. Tylko z tym referendum to troszeczkę tak ostrożnie, bo przyjdzie nam komisarz z Platformy i dopiero nam wywróci wszystko.
Tak jest.
I tu trzeba mierzyć troszeczkę takimi dwoma łyżeczkami. Nie łyżkami, a łyżeczkami. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to do <clears throat> tej prasy, o której Jacek tam mówisz. Panie, no jest, ja myślę, że jeżeli to wszystko by pójdzie jakąś tam w miarę niezłą drogą, już ten klub Gazety Polskiej w Gostyninie powstał, to może i zostanie odwieszona Gazeta Gostynińska nasza. Bo przecież ona została zawieszona. Ona nie jest zlikwidowana,
To są pieniądze.
ale za tym idą jakieś tam pieniądze, bo bez tego nie da rady. Rzeczywiście była, miała popyt, była jedną z gazet, która mówiła praktycznie obiektywnie o wszystkim, no ale ze względów finansowych się wyłożyła. No bo taka, taka była prawda. Poza niektórymi osobami, którzy, które finansowały to, myśmy się spotykali, ale to było naprawdę już na, na, no nie, nie dało rady. Jednak decyzja została podjęta zawiesić, a nie zlikwidować. I uważam, że tutaj jest teraz sprawa do przeanalizowania, przemyślenia. Ale myślę, że z Piotrkiem będziemy, Pawłem, przepraszam, będziemy na ten temat rozmawiali.
Ale ja, ja muszę Państwu powiedzieć, że wydanie, wydanie papierowe gazety to jest strasznie drogie.
Tak.
Jeżeli, jeżeli za tym nie będą szły reklamy w gazecie, to rzeczywiście nie ma szans się utrzymać.
No. Dlatego Gostynińska się utrzymała, głos gostyniński, bo tam szły pieniądze z gminy, z urzędu, z miasta, z powiatu. Gdyby teraz to tylko podzielić na jeszcze i wziąć chociaż część reklam, uważam, że jest wtedy szansa na utrzymanie się. A, do, a wiem, że na, na przykład wielu biznesmenów tu gostynińskich do gazety, do głosu gostynińskiego nie tylko da do nas.
Bo nie dostali w przetargu.
Pytanie tutaj pan chciał. Ja mam tylko taką informację, proszę Państwa, bo już jest za dziesięć siódma, już niedługo pewnie będziemy kończyć.
Ostatnie trzy pytania.
Jeżeli moglibyśmy skupić się znowu na panu senatorze.
Krajowa Rada przestała być nam potrzebna.
No, służy tylko, tylko jedne, jednej partii.
Nam Polakom.
Jeśli chodzi o Radio Maryja, Dopóki kardynał, yy, kardynał warszawski nie stanie murem za Radiem Maryja, nie będzie, nie ma, nie ma czym marzyć, o ma czym marzyć.
S, L, D i P O.
Dlatego, że Platforma dobrze wie, że Radio Maryja nie jest popierane przez Kościół jako taki. On jest popierany przez biskupów. Konkretnego biskupa tak jest, ale nie przez Kościół. I tutaj musi kardynał Dziwisz, kardynał Nycz stanąć murem za radiem i wtedy może coś z tego będzie. Inaczej nie ma żadnych szans na to.
No ale nie stanął.
No to nie ma, nie ma szans.
Proszę Państwa, jeżeli ktoś nie, jeżeli ktoś nie stanął murem za krzyżem, to nie stanie za radiem.
Jeżeli kardynał Nycz powiedział, że krzyż to nie jest sprawa Kościoła.
Trzeba stanąć murem za krzyżem.
Tak jest.
Zawsze i wszędzie, prawda?
Szanowni Państwo, słyszeliście chyba o tym, jak ksiądz Boniecki powiedział, że w parlamencie, tak, tam gdzie jest krzyż, no właśnie ten krzyż to nie powinien być tam, bo, bo źle działa na Palikota.
I księdza nie powinien być.
Ja też pedałów nie lubię.
Jeszcze, jeszcze, kurczę, wątek straciłam.
To jest tak jak Pieronek.
Aha, że w takim razie jest jakby prośba z naszej strony, żeby naciskać poprzez środowisko diecezji warszawskiej. I tam może tak jak pan mówi, to tak jest i, i, i może gdyby tam senatorowie, prezes i tak dalej, jakieś prośby, <laughs> jakieś próba współpracy, no, a ponadto, a ponadto nagłośnić to.
Dopóki, Powiem ci tak, dopóki nie dostanie Kościół jeszcze raz batem po plecach, to nic nie zrobią.
nie, nie, Kościół Nie, Kościół jest dostatecznie stary, Mądry.
Bo taka jest prawda. Już zaczął Palikot jeździć po nich jak po łysej kobyle, S L D to samo.
No, no to jest niebezpieczne.
I, i cisza. I jeżeli ja słyszę takie wypowiedzi, jakie są w telewizji, czy ten, że ten krzyż praktycznie nie powinien być, Pieronek to, co biskup Pieronek mówi następne, to słuchajcie, to znaczy, że jeszcześmy nie dorośli do pewnych rzeczy. Kościół jeszcze nie dojrzał.
Nie, nie, no po prostu jest kłopot w kościele, słuchajcie.
A przecież myśmy chodzili do kościoła w, lat, w latach osiemdziesiątych i tam żeśmy, tam żeśmy prowadzili działalność. Tam myśmy się spotykali z całego województwa polskiego.
Tak, ale Kościół też ma prawo do własnego kryzysu wewnętrznego. No ma prawo, no.
A dzisiaj co?
I tak to jest.
Proszę Państwa,
I jeszcze bym chciała koniecznie, koniecznie,
Tak jest.
godzina dziewiętnasta, dwie godziny mijają.
przepraszam. O Boże, ale ja bym chciała, bo to pani Celińska, tak, pani, jak ona się nazywa, Pitera tu grasuje po Gostyninie.
Chciałbym...
I działa...
Dobrze, nie, nie, dobrze.
Była dwa tygodnie temu.
Tak.
Właśnie, ale mamy serdeczną, serdeczną prośbę, żeby koniecznie przy najbliższych jakichś spotkaniach nagłośnić i podkreślać wszędzie, gdzie tylko możemy, że pani Pitera była powołana przez rząd pana Donalda Tuska po to, żeby pilnowała kryształowości tejże władzy, prawda? Żeby był pilnowała tych, broń Boże, żeby nie zaistniały afery. Więc jak ona śmiała nie zauważyć ta Pani polityczna, że właśnie taki Golden siedział, że synek naszego premiera jest zamieszany, jaka to hańba, słuchajcie. Jaki wstyd, dlaczego nasi działacze nie mówią o tym?
Nie im wolno nam je.
Głośno rodakom, że jest to ewidentny dowód na powiązania z czarną energią azjatycko-włosko-rosyjsko-polską.
Nie warto o niej przypominać.
Dobrze.
Ujawniła jedną aferę dorszową. No.
Tak, za, sie- za siedem pięćdziesiąt.
Dorszową, dorszową. Niech ona na tym dorszu odjedzie, bo ja ją tu spotkam kiedyś.